Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Chris, a dziś przygotowałem dla was zestawienie dziesięciu najlepszych postaci w sezonie jedenastym. Zestawienie zaczynamy od top lane'u, a tutaj na miejscu pierwszym jest Shen. Shen jest potwornie potężnym tankiem, świetnie korzysta z odświeżonych przedmiotów, bez problemu radzi sobie na linii, a globalny ultimate pozwala mu świetnie engage'ować walki lub przytrzymać carry przy życiu. Miejsce drugie Camille. To stosunkowo silna postać, świetnie odnajduje się w mecie skupionej na tankach, a jako bruiser, jeżeli złapie troszeczkę przewagi w early game, to świetnie snowballuje i staje się postacią nie do zatrzymania. Przechodzimy na dżunglę, czyli nasze miejsce trzecie, a tutaj Graves. Graves jest aktualnie chyba najsilniejszym dżunglerem, świetnie korzysta z nowego przedmiotu Galeforce, silny jest praktycznie w każdej fazie gry i bardzo szybko czyści obiektywy. Miejsce czwarte Olaf. Olaf bardzo dobrze radzi sobie w środkowej fazie rozgrywki, świetnie korzysta z nowego przedmiotu dającego mu jeszcze więcej leczenia, czyli Goredrinker, ma niezłe ganki i szybko czyści obiektywy. I przechodzimy na mida, tutaj na piątym miejscu mamy Anivię. To dość zapomniana postać, która wróciła do mety za sprawą ostatnich buffów, świetnie radzi sobie z wyłapywaniem pojedynczych celów oraz posiada bardzo dobry outpush. Miejsce szóste, czyli Viktor. Viktor za sprawą mini reworku związanego ze swoją pasywną umiejętnością przy okazji wprowadzenia nowych itemów do sklepu, stał się postacią bardzo silną, świetnie skalującą, a jego umiejętności potrafią sporo namieszać w walkach drużynowych. Przechodzimy na rolę botlane'u, a tutaj miejsce siódme, czyli Jhin. Niezwykle silna aktualnie postać, która dostała troszeczkę mobilności razem z wprowadzeniem itemu Galeforce. Ponadprzeciętne obrażenia i świetne skalowanie pozwoliły Jhinowi dostać się na to zestawienie. Miejsce ósme Kai'Sa. Radzi sobie dość dobrze w aktualnej mecie, świetnie się skaluje, a jej potencjał mocno uzależniony jest od pozycji w teamfighcie. Przechodzimy na rolę supportu, tutaj miejsce dziewiąte, czyli Leona. Jest świetnie engage'ującym supportem, taką rolę spełnia przez cały mecz, niezwykle twarda i niezabijalna, a jednocześnie całkiem mobilna postać pozwalająca na proste wyłapania czy turret dive. I ostatnia pozycja, czyli miejsce dziesiąte. Tutaj znajdziemy Alistara. To świetnie roamująca postać, idealnie sprawdzi się do dive'ów, Hexflash otwiera przed nim nowe drogi do rozpoczynania walki drużynowej. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli film Ci się spodobał, oceń go proszę, a ja życzę Wam jak największych sukcesów w nadchodzącym sezonie.